Kochani, witajcie. Jest już oficjalnie wiosna. Przepraszam Was, to mój pies tutaj chodzi. <laughs> Nagrałam dla Was filmik na poprzednim, właśnie jak sobie wejdziecie na mój kanał, to jest filmik poprzedni. Ja akurat jestem tutaj na takiej pięknej łące i pomyślałam, że będę nagrywać dla Was właśnie z pleneru, jakbyście chcieli. Jest naprawdę fantastycznie, dawno chyba takiego słoneczka nie było. Tak jak dzisiaj. Więc ponagrywam Wam tutaj coś, zobaczymy. Zrobię dwie grupy po prostu, dwie grupy, a no wy sobie wybierzecie, nie? Muszę te karty tutaj po prostu je też poukładać, bo mi pies pogryzł pudełko. Więc dobra. Ja też wrzucałam informację, że zrobiłam taką mini zbiórkę na pieski, które przyjęłam. Wiem, że <laughs> nie powinnam chyba się powtarzać, ale nie wiem, może tutaj jakieś nowe też osoby trafią, jeśli chciałyby mi w jakiś sposób wspomóc, to zostawiam właśnie mój numer konta w opisie. A dlatego, że no wzięłam pieski, które wiecie, one są po przejściach, te pieski. Jedna suczka będzie na pewno musiała wymagać operacji. I tak się zastanawiam, bo na pewno też ze swoich pieniędzy dołożę do tego, żeby ją wyleczyć. Bo nie ukrywam, że mi bardzo zależy, żeby była zdrowa, żeby mogła biegać. A ona nie może biegać, bo jej się po prostu chyba jakieś ma ciało obce, mi się wydaje, w ciele. Przynajmniej tak weterynarz mówił, z takich, wiecie, wstępnych oględzin. No i co? I chcemy walczyć po prostu o tego pieska, nie? Pozostałe dwa pieski są w miarę okej, muszę je tylko poodrobaczać, wykąpać. Na pewno będę musiała im zakupić jakieś preparaty na robaki, też na kleszcze. Najważniejsze to jest dla mnie, żeby tą suczkę, tą jedną wyleczyć, żeby po prostu wróciła do zdrowia.
Także jeśli ktoś by był chętny, możemy po prostu zrobić wymianę, że ktoś przyjdzie do mnie na karty, a ja w zamian po prostu za pieniążka powróżę, tak? Żeby po prostu no, była ta energia wymienna, nie? Ale dobra. Będą dwie grupy. Może ja... Dobra, to będzie jedynka. Trawa taka jest trochę niesforna, bym powiedziała. To będzie jedynka, a tu dla dwójeczki. Wiecie co, aż normalnie człowiekowi chce się nagrywać, <laughs> jak jest wiosna. Dobra. Wybierzcie sobie. Zaczniemy od jedynki. Tą tutaj dam z boku. Dwójkę. Czekajcie. Ja jeszcze jestem chora, <laughs> ale to nic. A mi to przejdzie pewnie szybko. Nie wiem, czy to był jednak ten COVID, czy co to jest. Teraz są już takie wirusy zmutowane, że po prostu strach chorować. Mam nadzieję, że dbacie o siebie. Wiecie co? Idzie do Was tak jakby, wydaje mi się, spełnienie. Spełnienie przede wszystkim w sferze emocjonalnej. A zarówno wiemy, że jeśli układa się w sferze emocjonalnej, zaczyna się układać też w sferze finansowej. Ja nie wykluczam tutaj też jakiejś nowej pracy. Może jesteście w trakcie szukania jakiejś pracy, to dostaniecie tą pracę. I widzę po prostu, że jakiś czas już szukacie tej pracy, że nie było po prostu jakichś efektów, były po prostu jakieś wymierne, tak? Czy po prostu ktoś wam proponował coś, ale to było na takich niejasnych warunkach i wydaje mi się, że czuliście pismo nosem. Co do tej relacji, zaraz to zobaczymy.
Wy byliście ogólnie, wydaje mi się, w takiej relacji, gdzie czuliście się może samotni. Mógł to być człowiek, który był dość oziębły, tak? Mógł spełniać tam wasze jakieś oczekiwania, ale to nie było coś, czego wy szukacie, tak? Wydaje mi się, że wy szukacie ciepła, takiej trochę, nie wiem, może ciepłej kluchy, ale faceta po prostu, który nie ma problemu też z okazywaniem uczuć. Być może gdzieś w waszym życiu cały czas mieliście takie problemy, że spotykaliście mężczyzn, z którymi mogło być fajnie przez chwilę, ale nie było tego spełnienia emocjonalnego. Ja myślę, że tutaj idzie coś nowego, że wypatrujecie jakichś nowości. Tak, przede wszystkim to jest tutaj skupienie się, kochani, na pracy. A to się karta odwróciła. Karta się odwróciła. Dobra. Może tutaj ktoś jest zainteresowany przede wszystkim pracą związaną, nie wiem, z ogrodnictwem. Nie wiem, czy to tak mogę ująć, ale przede wszystkim przychodzi właśnie chyba taki etap w waszym życiu, że wy chcecie iść drogą prawdy, a nie drogą, która w jakiś sposób was być może wyniszczała, tak? Że to jest teraz taki czas odnowy. Warto by było tutaj zrobić sobie taką mapę, może nie mapę marzeń, ale mapę taką celi, w jakim kierunku byście chcieli iść, podążać, czy iść, wypisać wszystkie swoje cele na 2022. Ja sama to zrobiłam, powiem wam. I coś w tym jest, że człowieka po prostu skłania do tego. Ja mam to po prostu zapisane na kartce i staram się dążyć powoli do tych rzeczy, ale myślę, że Jeśli my czegoś pragniemy, to my to w końcu dostaniemy, tak? I będziemy być może, nie wiem, czy może energia będzie nas skłaniać ku temu. <clears throat> Poczekajcie. Mam jeszcze taką kartę. Jest karta wsparcia też, ale też karta, która mówi o tym, że przepraszam Was, że przerywam, ale po prostu patrzę nam na psa, czy mi po prostu nie ucieka, ale ona jest taka wierna, że to jest po prostu, wiecie, niesamowite, że pies po prostu nie odstępuje człowieka na krok. Ale ja ją traktuję jak takie moje dziecko i każdego psa tak traktuję. Nie mam tam zbytnio, wiecie, wielu przyjaciół i nie mam problemu z tym, żeby o tym mówić, bo uważam, że po prostu nie jesteśmy <laughs> zupą pomidorową, tak, żeby wszyscy nas lubili. Dlatego tą całą swoją miłość gdzieś tam poświęcam zwierzętom. Ale tutaj takie mam wrażenie, że żebyście uważali na jakąś osobę, która być może nie jest do końca wam życzliwa. Być może czujecie też się w jakiś sposób wyczerpani. Wyczerpani pod tym względem, że może was boleć ciało, odczuwać jakieś bóle po prostu. Może to być związane właśnie, nie wiem, z bólem głowy, z jakimiś bólami neurologicznymi, tak? Chociaż my czasami, jak nas boli, to my już po prostu sobie sami wymyślamy jakieś choroby, ale to nie na tym polega. Po prostu organizm czuje się przeciążony. Dlatego możecie czuć się w jakiś sposób wyprani z energii. Wiecie, o co mi chodzi? Ja często jak miałam do czynienia z jakąś taką, wiecie, toksyczną energią, mnie bolała głowa i ja czułam się taka, nie wiem, ciężka. Ale teraz przez 3 dni paliłam świecę, bo właśnie poodcinałam takich ludzi i powiem wam, że nie żałuję. Co jeszcze karty wam, kochani, chcą powiedzieć? Być może tutaj ktoś będzie chciał się, nie wiem, zbierać swoje tobołki i się przeprowadzać, ale też nie wykluczam tego, że być może to ktoś od was się wyprowadzi. Być może, nie wiem, wynajęliście jakieś mieszkanie komuś i czekacie, aż ta osoba opuści to mieszkanie lub ktoś z waszego domu się wyprowadzi.
No i tak jak mówię, otworzę Wam się oczy na pewną osobę, tak? Ja nie wiem, czy to była jakaś osoba, która w jakiś sposób, nie wiem, próbowała jakieś ataki na Was robić energetyczne lub skłócać Was z najbliższymi, tak? Lub macie po prostu jakąś relację. Być może już kogoś poznaliście i zaczęło się układać, a ktoś po prostu <clears throat> próbował Was poskłócać. Więc to by było, kochani, dla jedynki. Jeśli ktoś chce czytanie indywidualne, zapraszam na WhatsAppa mojego i na mojego maila. Ale pieski szaleją na... Tutaj słyszę, gdzieś szaleją. Jakieś takie niespokojne są. Dobrze, zaraz Wam, kochani, zacznę. Ale wiecie, jak cudownie jest posiedzieć w ciszy i spokoju? Naprawdę. I proponuję Wam to, żebyście <laughs> ruszali swoje dupki na dwór. Żeby nie siedzieć w chacie i po prostu oddychać świeżym powietrzem. Co wy tutaj będziecie kontynuować? Jestem ciekawa. Potasuję karty tylko. Ostatnio w ogóle tutaj szłam na spacer i dwa razy pod rząd w tym samym miejscu, wiecie, sarenka mi wybiegła przed drogę. To jest po prostu niesamowite. Jeszcze je tutaj potasuję.
I te ptaki, ja nie mogę, kocham to normalnie. Ale tu jest taka super energia ziemi w tej dwójce. No, ta karta jednak wyszła tutaj. Więc się obawiałam, wiecie? No poczekajcie, ja tylko tą kamerę tu przesunę. Bardziej tutaj w to miejsce. Dobra. Ja myślę, że tutaj zostawiacie coś. Jakiś ciężki okres w swoim życiu za sobą. Bardzo dużo tu takiej ciemnej energii było. Być może było to związane z jakąś osobą, która być może miała, nie wiem, jakiś spory majątek, tak widzę tą osobę. Taką zadowoloną z siebie. Być może to byliście wy. Nie wiem, może powinniście też sobie dwójkę zobaczyć. Jedyneczkę, przepraszam was. Zaraz wam powiem. Jak myślałam, że ten diabeł tu wyjdzie. To jest po prostu... Wiecie, co wam chcę powiedzieć? To jest przekaz na pewno dla osób, które jakiś długi czas miały styczność z osobą, która była na pewno dla was dość ważna. I ta osoba, myślę, że teraz gdzieś to odchodzi. Z tego względu, że tu mamy też kartę, zobaczcie. Kartę przemieszczania się przede wszystkim. Karta, która mówi o tym, że Że był to człowiek dla was bardzo ważny, ale tu nie było być może jakiejś takiej relacji stricte miłosnej. Była oparta zupełnie na czymś innym. Wiecie, to nie było coś takiego, że przychodziliście do pracy, ta osoba była w domu czy coś. Wydaje mi się, że to mogło być związane z jakąś właśnie współzależnością. Coś takiego się pokazuje. Ja myślę, że przez jakiś czas jeszcze wy będziecie po prostu czuć się trochę jak w takim odosobnieniu, bym powiedziała. Nabierać jakiejś na pewno energii. Mam wrażenie też, że tutaj jakieś były problemy ze zdrowiem. Że będzie powrót do zdrowia, zbieranie sił. Ja myślę też, że ta osoba miała bardzo na was dość niedobry wpływ. W takim stopniu, że mogliście zatracić siebie. Mogliście zatracić siebie do takiego stopnia, że możecie czuć się źle z tego powodu. Nie wiem, czy tutaj było coś obiecane wam. To mój pies, to mój pies. Wariat. Tak jakby los chce wam pokazać, że nie wszystko tutaj jest jeszcze stracone w waszym życiu. Że cały czas tak jakby jesteście obserwowani z góry. I za każdym razem, kiedy czujecie się być może źle, to dostajecie, nie wiem, jakieś takie mam wrażenie, że wsparcie od kogoś. Że tak jakby los próbuje sam wam podrzucić kogoś lub coś do waszego życia, kto za każdym razem was wyciąga z jakiejś po prostu, nie wiem, patowej sytuacji.
Moje przekazy nie są dla wszystkich. Jestem tego świadoma. Ale to nagrywam, bo czuję taką po prostu wewnętrzną potrzebę i wiem, że być może to jest też dla kogoś. Więc reasumując, to będzie dość bolesny proces zaczynacie. Teraz, w tym momencie. I w tym momencie zobaczyłam 22, 22 na kamerze. Będziecie po prostu musieli pozrzucać wszystkie warstwy, którymi została oblepiona wasza dusza. Bona, chodź do mnie. Chodź. Musiałam ją zawołać, bo gdzieś tam sobie pospacerowała. Ale dobra. Ty mnie nie możesz zostawić, bo ja będę płakać za tobą, jak mnie zostawisz. No, naprawdę. Zobaczmy jeszcze tymi kartami tutaj, co do tej sytuacji. Wy nie wiecie, gdzie iść. Nie dajcie się już karmić jakiejś osobie, która... Ona nie karmi was z miłości, czy z jakichś po prostu, wiecie, dobrych intencji. No, może ta osoba mieć po prostu coś ukrytego. Wydaje mi się, że tu jest sporo jakiejś takiej toksyczności. Nie wiem, czy to będzie powrót do rodziny. Być może tutaj była jakaś zdrada. Być może dojdzie tutaj do jakiegoś porozumienia z partnerem. Mówię o tym partnerze stałym, bo może tak być, że ktoś po prostu tutaj ma rodzinę i przez to, że poznał kogoś takiego, wiecie, sobie skacze z kwiatka na kwiatek, tak? Ta osoba będzie, wydaje mi się, mącić.
Ale tak jakby mówię wam, że widzę powrót do rodziny. Bona, chodź do mnie. Nie wiem, bardzo to jest podobne czytanie do jedynek, naprawdę. Obejrzyjcie sobie i zobaczcie, bo naprawdę jest bardzo podobne. Ale też uważajcie na tę osobę, bo no tutaj może się bardzo dużo zawalić, jeśli zrobicie po prostu jakieś nieodpowiednie kroki i nie ufajcie tej osobie. Nie ufajcie temu komuś, kto tutaj was tak bardzo oczarował i próbuje zwieść. Nie ufajcie mu. Pozdrawiam was, kochani.